Wynik remisowy tutaj uważam za bardzo sprawiedliwy. Zarówno my, jak i drużyna z Pyskowic mogła wygrać. Goniliśmy wynik przez całe spotkanie, także my chyba jesteśmy troszeczkę bardziej zadowoleni, że to jest jednak remis. W ostatnich minutach, sekundach mogliśmy strzelić bramkę, a równie dobrze nam dużo szczęścia to sprzyjało i tej bramki nie straciliśmy. Z przebiegu meczu mogę tylko powiedzieć, że bardzo fajne spotkanie, bardzo duża liczba niekonwencjonalnych zagrań, ciekawa gra zarówno w obronie, jak i w ofensywie. Natomiast ja chciałem tylko pochwalić tutaj drużynę Pyskowic za to, że no, straszne postępy w grze widzę w tej drużynie, a ja swoich zawodników za to, że dzisiaj naprawdę włożyli dużo serca w to spotkanie i do końca chcieliśmy wygrać, co świadczy fakt, że wycofaliśmy bramkarza nawet przy remisie.
Z przebiegu meczu możemy być zadowoleni z remisu. Fajnie się gra przy takiej publiczności, jaka jest tutaj w Pyskowicach. I życzyłbym sobie, żebyśmy grali w każdej hali przy takiej publiczności i promowali tą dyscyplinę sportu. No, tak jak trener tutaj wspomniał, no, zespół z Pyskowic bardzo fajne wrażenie pozostawił po sobie i należy się cieszyć z tego punktu. Wydaje mi się, że spokojnie się zakwalifikują do play-offu i myślę, że mogą tutaj sporo namieszać. Bo naprawdę super, super, super spotkanie. I należy się cieszyć, bo wynik goniliśmy. Cały mecz Remedium grało pressingiem. <clears throat> To też, kurczę, niespotykane, bo wytrzymać cały mecz przy zawodnikach pressingiem to trzeba być dobrze przygotowanym fizycznie. No i należy się cieszyć, no, że wracamy ze zdobyczą punktową, jakim jest jeden punkt. Dziękuję.
Znaczy tak, po pierwsze chciałbym podziękować publiczności, kibicom, bo naprawdę dzisiaj była super atmosfera, chociaż taka atmosfera jest praktycznie w każdym meczu. Chciałbym podziękować drużynie Gatty, bo potencjał sportowy mają niebagatelny i dzisiaj pokazali to, ciężko jest się podnieść przy 3-1 jeszcze na hali przeciwnika, a podnieśli się dosyć szybko i w zasadzie to mi się wydaje uratowało dla nich akurat ten mecz, bo im dłużej by ta sytuacja trwała, byłby większy problem. Aczkolwiek nie ukrywam, że faktycznie mecz był bardzo fajny i to dlatego, że dwie drużyny chciały ten mecz wygrać i to mi się wydaje było najistotniejsze.
My musimy niestety, jak to się mówi, wszyscy nas chwalą, ale my musimy te punkty robić i to jest jakby dla mnie najważniejsze i teraz ciężki okres przed nami, więc trochę mi żal, aczkolwiek no, też z pokorą jakby musimy ten punkt wziąć i powiedzieć też faktycznie, z kim graliśmy. To musimy sobie wziąć pod uwagę. Jeszcze też dziękuję swojej drużynie, bo faktycznie dali z siebie 100% i walczyli i o to mi chodziło, bo tego mi akurat w meczach z Clearexem i z Wisłą brakowało, że nie było takiej walki na 150, o życie praktycznie. Jeszcze raz gratuluję i nam, i wam remisu. Myślę, że sprawiedliwy wynik. Jeżeli ktoś to oglądał też na internecie, to myślę, że był zadowolony. Tyle. Dziękuję.
Jeżeli ktoś by przed meczem się mnie spytał, czy remis by mnie satysfakcjonował, wydaje mi się, że bym odpowiedział, że tak. Jednak z przebiegu tego meczu no, wygrywaliśmy pierwszą połówkę 3-1 i z tego względu mamy mały niedosyt, wydaje mi się, bo rzadko kiedy wygramy z tak dobrą drużyną jak Gatta dwoma bramkami. No i jest troszeczkę niedosyt, bo te bramki straciliśmy zbyt łatwo. No jednak z przebiegu całego meczu no, należy się cieszyć, ten remis wydaje się być dla nas bardzo cenny. No i trzeba patrzeć dalej, wygrywać kolejne mecze i pchać ten wózek do przodu. I również, tak jak trener, chciałem pogratulować, podziękować kibicom za to, że tak licznie po raz kolejny przyszli nas dopingować i nas tutaj wspomagać. Dziękuję.
Właśnie mam pytanie do pana trenera gospodarzy, bo tak naprawdę wszyscy przed sezonem skazywali was jakby na walkę tylko i wyłącznie na utrzymanie i tak naprawdę na czym polega wasz fenomen, bo okazuje się, że gdzieś tam jesteście teraz na 8. miejscu i gonicie Wisłę Kraków. Macie szansę na play-offy tak naprawdę jeszcze.
Czy mi się wydaje, że przede wszystkim fenomen polega na tym, że ciężko pracujemy, tak? No i tyle, no. Ani na pewno nie mamy takich zawodników, o czym się mówiło potem, czymś jedną rzecz, bo próbowałem jakby to w studiu też wytłumaczyć. Jak zaczęliśmy już wygrywać mecze, to zaczęto jakby nam wciskać, że mamy bardzo doświadczonych zawodników, a tak szczerze, z tak bardzo doświadczonych to jest tylko Łukasz Groszak. Więc tutaj jakby próbowano usprawiedliwić naszą grę tym, że mamy bardzo doświadczonych zawodników, a tak nie jest. Więc myślę, no, że praca, to co robimy, ambicja, no i to, że się parę osób jakby no, wszystko robi, żeby tą drużynę utrzymać jak najszybciej w lidze.
No właśnie, jakby pan ocenił wspomnianego Łukasza Groszaka, bo on dzisiaj zagrał naprawdę dobre zawody, miał kilka takich interwencji, które tak naprawdę pozwoliły wam osiągnąć dzisiaj korzystny wynik.
Znaczy ja powiem tak, że cały sukces Grocha polega na tym, że przed samym meczem już paru przeciwników myśli, jak go pokonać. Myślę, że tutaj stojący Zawodnik tak przedłużanego karnego nie uderzyłby innemu zawodnikowi, tylko to, że Grochu chciał cuda wymyśleć, to ten przedłużany nie obronił, bo gdyby normalnie bronił w normalnej sytuacji i obydwoje by bili ten, to by po prostu ten karny był obroniony. Dlatego no, my się cieszymy, że Grochu jest u nas, polecamy go do kadry i mam nadzieję, myślę, że to jest jeden z czołowych bramkarzy w Polsce.
Chciałem się dowiedzieć od pana Sokura, bo tak naprawdę Gatta straciła dzisiaj 4 bramki, a 2 albo nawet 3 to były takie straty po głupich błędach i gdzieś tam taka dekoncentracja z tyłu w obronie i jaka jest recepta na to, no bo coś z tym trzeba zrobić. Tak mi się wydaje.
Generalnie piłka jest taka widowiskowa, że to jest piłka nożna jest grą błędów i tych błędów nie unikniemy. Jeżeli podejmujemy jakiekolwiek ryzyko, to no zawsze z tą świadomością, że może to nie wyjść. Dzisiaj nam nie wyszło, straciliśmy 3 bramki, ale to nie oznacza, że zagraliśmy źle.
Jasne, ale tak naprawdę my wiemy, że gdzieś tam po cichu liczyliście na zwycięstwo. No i tak naprawdę trzeba coś chyba zmienić w tej grze, w tej defensywie, żeby w przyszłym meczu, bo wy macie już 6 remisów. Inne drużyny mają maksymalnie po 3, wy nie przegrywacie. Wy albo remisujecie, albo wygrywacie i tak naprawdę tracicie punkty tymi remisami. Co z tym zrobić?
Jakieś statystyki wygrywamy, tak? Czyli w remisach jesteśmy numer 1. Natomiast no, nie ma recepty złotego środka na to, jak do nas podchodzi. My chcemy wygrać, drużyna przeciwna również chce wygrać, a tym bardziej, że już nie jesteśmy drużyną, jak w tamtym sezonie było, którą nas nie doceniali. Teraz naprawdę każdy się na nas nastawia, tak samo jak w tamtym sezonie wszyscy nastawiali się na Pniewy czy na Wisłę Kraków.
Jasne, rozumiem. A jeszcze mam jedno pytanie co do Krawczyka, no bo on dzisiaj zagrał pierwsze spotkanie, no i chciałem tutaj taką pierwszą ocenę pana trenera.
Znaczy ocena to może ja nie będę go oceniał, bo ja znam jego możliwości, wiem, że nie zagra na 100%, ale jest tutaj trener drużyny gospodarzy i może on opowie o Krawczyku.
<laughs> Czy chciałbym go pan mieć w swoim składzie może? <laughs>
Proszę, Rafałku.
Znaczy, chciałbym mieć każdego zawodnika, większość zawodników z Gatty u siebie w składzie, co jest niemożliwe, aczkolwiek przyjąłbym ich z otwartymi rękami. Dyplomatycznie zakończyłem tą konferencję.
Z mojej strony to wszystko.
Dzięki.